Siemanko, Marcinie z tej strony po raz kolejny. Ujujuj. Wchodzimy w środek jakiegoś syfu. A jednego ściągnęliśmy. Ten troszkę słabo przycelowałem. Zniszczymy im osłonkę. O i B prawie nasze. Fajnie, jakby ktoś nam tą ściankę rozbił. Jeszcze taki smoke. Rzadko ostatnio widzę smoki. A, dwubój. Trzeba było zrobić push mały. Yeah. Fucking yeah. A jeszcze skurczybyk się tam napatoczył. No nie mówcie, że ich teraz wszystkich podniesie, oni ich nie spuszują. <laughs> Czy mnie tylko nie podniosą po prostu. Jakie nuby. No nie wierzę. Człowiek tutaj. <laughs> Koleś się cieszy, że nas zabił wszystkich. Troszkę bliżej podejdziemy. I teraz mierzony nejdzik. A nie mówiłem? So simple. Możemy tylko na plecki. Ale spam, tyle ludzi, że można strzelać w ciemno. Ajajaj. Double kill i dostałem co nieco. Najgorsze jest to, że chłopaki nie chcą podnosić. A już wiem skąd, ale chyba go obiłem. Holender. 10 do 1. <laughs> Tłukę ich jak chcę, ale szybko umiałem. No niestety coś tam strzelają, albo mają dużo szczęścia. Tu akurat taki głupi moment, chciałem go podnieść, a nie było gdzie się schować. Spimy się konsekwentnie na B. A już odzyskane. Nejdzikiem go tu troszkę uspokoję, domyślam się. Dobra, tu mamy ammo, tu mamy wszystko. Przydałby się jeszcze jeden nade. Holender, nie przeładowałem. Widzieliście, miałem idealnie na niego wycelowane. Tamten koleś teraz będzie na nas czekał. Zrobimy to w ten sposób.
No i poczekamy na nich. Wyziezać. Kto mnie wypchnął, nie wiem. Ale zmusił mnie niejako do podnoszenia tych nubów. Zobaczymy przez dziurkę, co tam słychać. Wszystko zabezpieczone. Tam znowu tracimy cel. Dobra, następny mój. A już odzyskujemy. No i chyba ich troszkę odepchnęliśmy. A jednak nie, już skurczybyki chcieli się tutaj znowu zasadzić. 14 do 2. Całkiem ładnie na razie. Jedna dobra akcja reksowa. Tam nic nie ma. <laughs> Kolego, dobry najdzik dostaliśmy, a ty się nawet nie ruszyłeś. Opcje są dwie, albo masz taki fejkowy refleks. Holender, Epek. <laughs> Mr. Queena. To było śmieszne. <laughs> Oh my gosh. Noob gun, no to pewnie do mnie. I do mojej M16. No przykro mi, no. Każdy strzela z tego, z czego umie. Jakbym umiał z czegoś innego, to myślał, <laughs> że czymś innym. Thank you. Thank you. Holender, kto mnie tak przesuwa? No nie wiem, czy widzicie, to są jakieś straszliwe lagi. Who are you? Przydałby nam się ktoś, kto ammo nam dostarczy. No, nie myślę, że... Mała konwersacja z kolesiem. Strasznie jest podniecony, bo nas raz zabił z pleców. Ktoś tu nasz zginął i to mnie troszkę niepokoi. Dokładnie tak.
<laughs> Ten tak pisał intensywnie? Zobaczymy tylko na czasie? Nie. Już myślałem. Oni zawsze myślą, że są szybsi. <laughs> Zawsze myślę, że dają radę się podnieść, wychylić. Czasami trzeba być troszkę cierpliwym. Aj, teraz nie trafiłem. No ale proszę, znowu ten koleś mnie próbuje RPG-iem jeden czy drugi ściągnąć. Nie idę podnosić tego kolesia, pewnie są w bananie. Dobra, nie mam ammo. Jakieś ammo? Dzięki. Dobra. <laughs> To było niesamowite, powiem. <laughs> No, nic się nie stało. Raz na jakiś czas można sobie pozwolić na śmierć. Chociaż powiem szczerze, skąd na tym... Ach, tu szkoda nas wykosi teraz. Skąd nam się znalazł? No, chyba z kuchni wchodzą dziab. Skurczybyki. Zły moment sobie wybrałem na wyjście, no niestety. Venga Boy 163. A tamten 11-7 tak się strasznie burał. Dobra, jak sobie trochę popłaczę. Troszkę mi brakuje ludzi w teamie takich ogarniętych. Podniesiemy. I teraz już się chłopaki grzecznie tam się bawcie. Uuu, znowu mnie zabił. Dobra, to jeszcze raz zespimy tutaj, zaraz go ubijemy dziada, bo się będzie cieszył. Mnie to naprawdę wszystko jedno, powiem szczerze. Uj, uj, uj. Ale stąd to ja muszę uciekać. No bo z wieloma mogę wygrać, ale nie z APC-tą. Także studujemy HP.
Okej, APC ta wysadzona. Aj ty, dziadzie, ty! Cofany. <laughs> <laughs> O Boże, czemu ludzie jesteście tacy ofensywnie do mnie nastawieni? A ty co tutaj się ty? Ty, misiu, pysiu, mi się tutaj co zawieruszyłeś? Aha, to jest nasze, to tu nie ma co siedzieć. Ja mówię, skąd ich tutaj tak wiele? <laughs> Dobra. O Jezus, co tam było? Jakaś APC-ta, coś. Dobra, weźmy to B. <laughs> Się podskoczyć, żeby go zerwać. <laughs> Przecież jak śmiesznie spadł, to nie wierzę. Ale mecz. Czemu one mnie tak obrażają tylko? No i 15 pestek. Holender. Holender! Nie wierzę. No i teraz podnieś mnie, ziom, bo jak mnie nie podniesiesz, to coś... No, chyba dostałem z jakichś tam odłamków tego budynku czy czegoś. Dobra, mam technika. <laughs> Kurde, zanim zdążyłem sprawdzić, co ja tutaj mam, już się wszystko schrzaniło. No dobra. No powiem szczerze, wszystko przez to, że jeżdżą tą cholerną APC, to mi strzelają przez B. Nic więcej. No ale to co, mam wziąć technika? No chyba tak. Chociaż tyle killów, ile tutaj mi jeździ.
Tu jeszcze jakiś snajper z daleka mnie mierzy. A jeszcze też go nie strzeliłem, bo to był ten jeden z tych takich, co tak strasznie płaczą, a nie potrafią grać. <laughs> Zrewanżowałem się, ten sam koleś mnie RPG-iem pocisnął. A, ciągle tam są dziady. Przydałaby się jakaś apteczka. Ziomy, rzućcie aptekę. Oj. <laughs> Co? Tam czyżby taka czynna konwersacja o mnie? <laughs> Ludzie, nauczcie się grać. Przecież ciekawy Nate. Ajajaj, usasem tam koleś napierdziula. Jakby podnieśli mnie teraz. Troszkę się z niej podrażnimy. Nie wiem, czy widzieliście, co to było. To nie byłem ja, kurwa, nie wiem, co to było. <laughs> No jak żyję, po prostu nie wiem, co mnie tak przeniosło strasznie, no. Trzeci raz. Ta mapa jest jakaś nienormalna. Dobra, trzeba iść na obieg, koniec tego, bo przegramy to.
Z tym, że szkoda mi akurat iść na obieg, bo nie rozumiem, czemu nuby nie mogą iść na obieg. Dlaczego? No bo ja tu bym się bardziej przydał, żeby postrzelać, a nie żeby biegać i tracić... Aha. <laughs> Przecież mnie nie zobaczy. No i widzicie, i tak to jest. Gdzie jest nasza APC-ta? Chyba się wezmę za naszą APC-tę, bo no przegramy to przez ten nubstwo po prostu takie, że... No, Holender. No nie ma niby naszej APC-ty. No nic, trzeba się spić na A. A, no to pójdźmy tym drugim obiegiem. Mniej go lubię, bo tu jest więcej zakrętów i łatwiej wpaść na kogoś i zginąć. W taki głupi sposób. O, ale okej, mamy C. No to wejdźmy na B. Dobra. Koleś się będzie znowu podniecał. No nie wiem, jak tu uskutecznić pushu, no bo musiałbym puszować sam, ale... O! I to jest do mnie dobre miejsce chyba na push. No, ja tam co nieco spuszowałem, ale co z tego, jak byłem sam. No i teraz chłopaki, wchodzić tam, wchodzić tam konkretnie. Tam nikogo nie ma <laughs> w tej kuchni. A, koleś znowu.
Nie może tam czegoś przeżyć. Ajejku, uff. Dobra, muszę go trochę przestać lekceważyć, bo <laughs> ja tu się śmieję. A on tutaj się strasznie do ten... Wezmę sobie chyba czarny kombinezon. <laughs> Oh my gosh. Nie no, problem polega na tym, że trzeba odbić B. Chłopaki, mamy kuchnię. Gdzie ty, chłopie, tutaj... Na co ty czekasz? Holender, to było głupie. Przez tą apteczkę, cholera, wszystko tak się głupie potoczyło. No ale widzicie, szliśmy w trzech, wszedłem ja. Ci się tutaj przeskakują. Nie pojmuję po prostu, co tu się dzieje. Ten tu się chyba sprytnie ustawił. No i to wygląda jak, że tak powiem, koniec naszej APC-ty. O, ale bardzo ładnie ich tutaj spuszowaliśmy. Nie spieszymy się, bo... A, proszę. Ale już trzeba wracać na B. Rzucimy aptekę, bo się może przydać. No nie rozumiem. Się zbugowała czy coś? Muszę siedzieć w kuchni. Tak, chyba się zbugowała.
Koleś tam dalej przeżywa. <laughs> Tamten co naszym APC to jest dobry. A gdzie nasz płaczący kolega? <laughs> Kosztowało mnie to killa, ale i tak się opłacało coś tego złośliwego uśmieszka. Ajajaj. No to co, już nie spimy. 4 fragi do końca nie zdążymy. G, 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 G. <laughs> Dobra, co pomarudzili, to marudzili. Dzięki za dzisiaj. Zobaczmy jeszcze tylko, jak to wyglądało. 10 tysięcy, nabiliśmy najwięcej punktów. Magiczna bariera przekroczona, także niech nie marudzą. Domyślam się, że jest najlepszy gracz. 48 do 17. Uuu. Ziom ubił jednego killa więcej, no to przez tego ostatniego. Trudno się mówi. Nie wszystko można mieć. Dobra, trzymajcie się i